W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Smoligów w Lubelskim zamieszkiwało ponad pięćset osób, przy czym blisko jedną czwartą stanowili Ukraińcy. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku był bazą wraz z okolicznymi koloniami dla oddziału batalionów chłopskich, którym dowodził Stanisław Basaj, pseudonim Ryś, który kilkukrotnie wraz z żołnierzami obwodu Hrubieszów Armii Krajowej toczył zwycięskie potyczki z U P A i niemieckim okupantem. W końcu rankiem dwudziestego siódmego marca w stronę Smoligowa Niemcy wysłali karną ekspedycję złożoną z ukraińskiego piątego Galicyjskiego Pułku Ochotniczego S S, wydzielonego oddziału niemieckiej sto pięćdziesiątej czwartej Dywizji Piechoty oraz baterii dział pancernych. Batalion B H oraz placówka A K została otoczona. Część żołnierzy mimo dużych strat udało się wyjść z okrążenia. Pozostał broniący się na wzgórzu w Smoligowie pluton B H. Mimo desperackiej obrony wieś została zdobyta i podpalona. Napastnicy dokonali okrutnego mordu mieszkańców, nie oszczędzając dzieci, kobiet i starców, a także miejscowych Ukraińców. Ludzi palono żywcem, zabijano i gwałcono kobiety, rabowano mienie. Niektórzy świadkowie wspominali także o wrzucaniu małych dzieci do studni.